Dla wszystkich tych, którzy wokół domu mają sporo drzew, informacja taka, że kosiareczka Baras jest w stanie również pomóc Wam w kwestii pozbierania liści. Dosyć ładnie zbiera, <clears throat> wystarczy trochę wolniej jechać. Nie trzeba tego wszystkiego grabić, bo stwierdziłem, że i tak wiosną będzie ostrzony nóż na nowo, także trochę może się bardziej stępi zbierając, że tak powiem, liście, ale wolę to rozwiązanie niż grabić tą dużą działkę. Zbiera bardzo fajnie, bo jest po prostu z powrotem czysto. Na wiosnę trawa i tak dostanie aerację, plus oczywiście jakiś nawóz, także teraz te ślady po kołach, które powstają w tym momencie i nie będą miały znaczenia wiosną. A spore ułatwienie, bo dosyć szybko to idzie i robi, że tak powiem, maszyna robotę. Także nie tylko nadaje się do koszenia trawy, ale jeżeli trzeba też, to pozbiera liście. Będzie to szybko, łatwe i przyjemne. Oczywiście po skończeniu pracy trzeba ją umyć myjką ciśnieniową, znaczy ja tak zrobię. A tutaj proszę bardzo, cyk. Silnik Stigi. Kupować, nie żałować. Maszyna się sprawdza w każdym calu. Jest bezawaryjna. Z serwisem nie ma problemów, bo serwisuje to Stiga. Także serwisów jest sporo, a jest tańsza od Stigi około 3,5-4 tysiąca złotych. Fajniejsze jest to, że działka posprzątana w godzinę, a w ogóle się nie spociłem. I fajna zabawa, zbierając liście. Pozdrawiam. Do zobaczenia.